Naganny czyn przewodniczącego został publicznie napiętnowany, a sam zainteresowany przeprosił wszystkich, poczynając od swojej rodziny, poprzez nas, czyli kolegów z ław sejmikowych, kończąc na opinii publicznej i wszystkich, którzy się przypatrują pracy sejmiku. Platforma Obywatelska w sposób natychmiastowy i nie pozostawiający cienia wątpliwości zareagowała na ten czyn, zarówno poprzez usunięcie z partii pana Michała Łuczaka, jak i poprzez cofnięcie mu rekomendacji spełnionej funkcji. Myślę, że najlepszy wniosek z tej gorzkiej lekcji najlepiej ujął sam Michał Łuczak. Niech, że spróbuję zacytować, niech mój przykład będzie przestrogą dla osób wchodzących w dorosłe życie, jak łatwo przekreślić swoje marzenia. Przewodniczący sam złożył rezygnację. Uszanujmy to.
Szanowni Państwo, gdyby nie było atmosfery przyzwolenia na pewien rodzaj zachowań, to myślę, że byłoby to z korzyścią dla przewodniczącego. Atmosfera przyzwolenia zaczęła się już od drugiej sesji sejmiku, kiedy przewodniczący obraził naszego gościa, starostę Gryfickiego. Kiedy zwróciłam uwagę, nikt z Państwa, nikt nie zabrał głosu, nie poparł mnie. Atmosfera przyzwolenia jest rzeczą, która u młodych ludzi rodzi poczucie bezkarności. Atmosfera przyzwolenia na niemoralne zachowanie się na rynku w Poznaniu czym skutkowała? Tym, że ten, który tak się zachowywał, dostał od państwa intratną posadę w spółce zależnej od spółki matki w Policach. To tak ma wyglądać nasza rzeczywistość polityczna? Spodziewajcie się Państwo zatem, że nie za długo w tej atmosferze przyzwolenia niejedne rzeczy się zdarzą.
Okazuje się, że ostatnie afery i zdarzenia, także kryminalne, z udziałem polityków Platformy Obywatelskiej, które miały miejsce w samorządzie województwa, nie nauczyły nic działaczy PO. Zamiast wyważenia i pokory, buta i polityczne kuglowanie. To państwo w całości jesteście odpowiedzialni za zaistniałą sytuację, gdyż Michał Łuczak z waszej rekomendacji kierował pracami sejmiku, wykazując Się wyjątkową agresją, niekompetencją i nieznajomością prawa. Państwo nie protestowaliście. Na tej sali radni przymykali oczy, a wręcz wtórowali, wpisywali się w zamykanie ust opozycji czy totalitarne metody niszczenia osób mających własne zdanie.
Proszę Państwa, proszę przycisnąć przycisk numer 1 i zgłosić akcept do głosowania. Przycisk numer 1. Kto jest za, proszę Państwa? Kto jest za? Przycisk numer 2. Kto jest przeciw? Przycisk numer 3. Kto się wstrzymał? Przycisk numer 4. Dziękuję. Koniec głosowania. 23 obecnych, 23 za. Dziękuję za wynik głosowania. Pan Geble.